Dlaczego jako radczyni prawna zajmujesz się prawami człowieka?
Nazywam się Magdalena Wątroba, jestem radcą prawnym, pracuję w kancelarii Dentons, zajmuję się postępowaniem sądowym już przeszło 10 lat. Co robię na co dzień? Zajmuję się zwykle dużymi sporami pomiędzy dużymi podmiotami. Często to są spory o jakieś prawa majątkowe, o fundusze, są to sprawy gospodarcze. Dlaczego się zajmuję też jakąś działalnością pro bono? Właściwie zaczęło się to jeszcze w czasach studenckich, kiedy rzeczywiście poświęcałam się działalności pro bono także po to, żeby zdobyć doświadczenie, ale widocznie jest tak, że raz zasiane ziarno tak łatwo nie odpuszcza, bo rzeczywiście kiedy zaczęłam pracę zawodową, zawsze gdzieś towarzyszyła mi pomoc osobom, które potrzebują wsparcia prawniczego. Współpracę z PTA rozpoczęłam przy jednej ze spraw dotyczących zwolnienia w warunkach dyskryminacji i ta sprawa jak w soczewce pokazała, jak ważne jest wsparcie profesjonalnych pełnomocników dla osób, które niejednokrotnie nie mogą sobie pozwolić na skorzystanie z takiej pomocy. Dzisiaj myślę, że jest to w pewnym sensie jakaś służba i jakiś obowiązek, bo oczywiście w to, żeby zostać prawnikiem, trzeba włożyć dużo wysiłku i własnej pracy, ale uważam, że to, że możemy my jako prawnicy wykonywać ten zawód, jest nie tylko przywilejem, ale swego rodzaju obowiązkiem, który ja rozumiem również w ten sposób, aby swoją wiedzą i nabytym doświadczeniem wspierać też te osoby, które takiej pomocy potrzebują. I mam z tego ogromną satysfakcję i zresztą widzę też po kolegach, koleżankach, którzy się też włączają w te sprawy, że rzeczywiście angażujemy się w te sprawy bardzo, czasami aż za bardzo emocjonalnie, ale też te sprawy się nam bardzo odwdzięczają i daje nam to jakiś taki pozytywny napęd. Więc prawdą jest, że robimy to dla kogoś, ale chyba powiedziałabym też, że te sprawy prowadzimy trochę z egoistycznych pobudek, właśnie dlatego, że one dają nam tak ogromną satysfakcję.
Bądź jak Magda. Zostań liderką lub liderem lokalnej społeczności i przeciwdziałaj dyskryminacji.